Kolejna lekcja to lekcja już dotycząca praw optyki geometrycznej. Poznamy trzy takie prawa, dziś dwa. I żeby poznać to pierwsze prawo i, i zrozumieć, o co chodzi też w tej optyce geometrycznej, to wrócę do przeszłości. Przypomnijmy sobie, kiedy nasze pierwsze, wykonywaliśmy nasze pierwsze rysunki, to myślę, że jedne z tych pierwszych rysunków prawie każdego z nas dotyczyły narysowania słoneczka. Słoneczko zaczynaliśmy rysować od kółeczka, po czym na zewnątrz tego kółeczka przypisywaliśmy takie promyczki, tak, te kreseczki zwane promieniami. No i tak naprawdę optyka geometryczna, którą się teraz będziemy zajmować, rzeczywiście bazuje na tym pojęciu promienia. Cóż to takiego będzie promień? Promieniem będziemy nazywali, tak, jeżeli światło będzie biegło w takim ośrodku jednorodnym, to będziemy nazywali linie, wzdłuż których światło nam biegnie. To będziemy nazywali promieniami. Czyli można powiedzieć, że promień światła to taki pojedynczy jak gdyby fragment światła. No i tutaj to jest właśnie nawiązanie do takiej optyki geometrycznej, to znaczy my będziemy chcieli to, co jest fizyczne, przenieść na grunt matematyki, w tym przypadku na grunt geometrii i przez promień będziemy matematycznie rozumieli, można powiedzieć, taki odcinek, czy taką półprostą, tak, wzdłuż której ten promień będzie biegł. Jeżeli będziemy mówili o kilku promieniach świetlnych, to będziemy mówili o tak zwanej wiązce światła. Tak? Będziemy nazywali wiązką światła kilka promieni świetlnych, kilkanaście, kilkadziesiąt. Wiązka takiego światła może być rozbieżna, może być zbieżna, a może mieć też charakter takiej wiązki równoległej. Tu mamy przykład wiązki padającej na górski strumień i jego kamienie, wiązki światła, światła naszego słonecznego. Przy okazji widzimy też piękne zjawisko, o którym będziemy <clears throat> mówili w dalszych częściach optyki. Jest to wiązka taka rozbieżna, tak? Widzimy, że te promyczki rozbiegają się o tutaj na wszystkie strony. Jednak gdy pomyślimy tylko o kawałku tej wiązki, która pada na jakiś tam kamień, ja wybiorę kilka takich promyczków, to możemy mówić o wiązce równoległej, bo mały fragment tejże wiązki rozbieżnej możemy rozpatrywać jako wiązkę taką równoległą, tak? Wiązkę promieni równoległą. Od czego zatem będzie zależało to, czy myślimy o wiązce równoległej, czy o wiązce rozbieżnej? Będzie w dużej mierze zależało też od źródła światła, wiadomo. Słońce możemy traktować jako wiązkę promieni jak najbardziej rozbieżnych, ale jeżeli będziemy obserwowali tylko mały fragment, na który światło słoneczne pada, to będziemy mogli myśleć o takiej wiązce jako wiązce promieni równoległych. Będziemy też mówili o <clears throat> wiązkach zbieżnych, ale to też w dalszej części tego działu, kiedy będziemy mówili o kolejnych zjawiskach. Pierwsze zatem takie prawo dotyczące optyki geometrycznej to prawo, które będzie mówiło o tym, że w ośrodku takim jednorodnym bieg promieni świetlnych jest prostoliniowy, czyli promienie rozchodzą się po liniach prostych. No to teraz czas na to istotne prawo, które zawarłam w temacie dzisiejszej lekcji, prawo odbicia. Bardzo dobrze Wam zresztą znane to prawo, bo my je obserwujemy na co dzień w życiu codziennym. Myślę, że każdy z Was przegląda się choć raz w lustrze z mniejszym bądź większym upodobaniem, tak? Czymże będziemy, kiedy będzie dochodziło do takiego prawa odbicia, kiedy będziemy mówili o takim prawie odbicia, albo kiedy, na jakim doświadczalnym gruncie będziemy je rozpatrywać, tak, żeby pokazywać jego rzeczywiście, że to prawo odbicia ma, ma duże znaczenie. Wtedy, kiedy wiązka promieni będzie padała na taką bardzo gładką powierzchnię, powiemy matematycznie na płaszczyznę, tak? Wiadomo, że nic tak naprawdę fizycznie nie przyjmuje tych naszych matematycznych ideałów, czyli ten promień chcemy wyidealizować, że jest taką piękną półprostą, a tą płaszczyznę gładką, na którą pada światło, chcemy uczynić matematyczną, piękną płaszczyzną. My oczywiście będziemy mówili o takim zbliżaniu się, tak? Zbliżaniu się do tego matematycznego ideału. No i takie matematyczny ideał osiągamy wtedy, kiedy rzeczywiście bierzemy metalową na przykład płytkę albo taką lustrzaną powierzchnię szklaną z drugiej strony pomalowaną metaliczną farbą.
Dlaczego będziemy mówili o tym zjawisku odbicia w takiej sytuacji? Bo wtedy to zjawisko odbicia zachodzi, można powiedzieć, dotyczy wszystkich promieni. Krótko mówiąc, ten promień, który trafi na taką płaszczyznę, na taki ośrodek, on się po prostu od niego odbije, a nie będzie przechodził dalej przez ten ośrodek. No i teraz to prawo geometryczne, prawo odbicia, będzie mówiło o biegu kierunku promieni, tak? No to biorę taką płaszczyznę metaliczną, kieruję na nią promień, ten promień nazwę promieniem padającym i aby mówić o prawie odbicia, muszę narysować prostą. Jak nazwę tą prostą? Tą prostą nazwę normalną, normalną do tej płaszczyzny padania promieni. Normalna to inaczej mówiąc prosta, nachylona pod kątem prostym do tej naszej idealnej matematycznej powierzchni. Wówczas co się dzieje z promieniem? No promień mi się odbija, tak? Czyli ten promień, który uderzy w tą płaszczyznę, on dalej nie przejdzie tutaj, tak? Tylko ulegnie odbiciu. No i prawo odbicia będzie mówiło o tym, że jeżeli powiemy sobie, że kąt, kątem padania, którego tu oznaczyłam mianem alfa, nazwiemy kąt pomiędzy normalną a promieniem padającym, kątem odbicia nazwiemy kąt między promieniem odbitym a naszą normalną, bardzo ważne, nie między płaszczyzną, tak, tylko między normalną te kąty. To myślę, że każdy już intuicyjnie nawet to widzi, czy geometrycznie postrzega, że to prawo odbicia będzie po prostu mówiło, że kąt padania jest równy kątowi odbicia, czyli że te dwa kąty są sobie równe. No i to jest takie drugie prawo, prawo optyki geometrycznej, z którego teraz będziemy korzystać. Gładkie powierzchnie, które, na które jak pada promień świetlny, to ulega on odbiciu, będziemy nazywali zwierciadłami. No i takie zwierciadła będziemy dzielili na. Zaczniemy kolejną lekcję właśnie od omówienia tego, co się dzieje, gdy promienie padają na zwierciadła. Zaczniemy od zwierciadła płaskiego, przejdziemy do zwierciadeł kulistych. Zwierciadło płaskie to takie nasze klasyczne lustro, w którym się na co dzień oglądamy. Jednak mamy jeszcze zwierciadła tak zwane kuliste. Przy, przykładowo stomatolodzy mają jako jedno z swoich podstawowych, można powiedzieć, atrybutów to takie lusterko dentystyczne, tak? To lusterko im powiększa, powiększa im zęby oglądane, dziąsła, po to, żeby mogli zauważyć to, co niedostrzegalne jest być może bez okularów, bez właśnie lustereczka. Lusterka drogowe to również lusterka kuliste, to były tak zwane lusterka wklęsłe, tak? Lusterka drogowe, czyli te lusterka, które stoją przed jakimiś newralgicznymi punktami, krzyżówkami, po to, żeby widoczność była lepsza, cóż tam się dzieje, czy nadjeżdża jakiś samochód, czy nie nadjeżdża, to lusterka z kolei wypukłe. Ale możemy jeszcze mówić o takich lusterkach kosmetycznych, dziewczęta, które być może niektóre z Was zakupiły takie lusterka dwustronne. Z jednej strony mamy lusterko płaskie, a z drugiej strony jest lusterko, które powiększa, tak, coś. Ja osobiście nie lubię tych lusterek, bo, bo czasami niedobrze, jak coś nam wszystko powiększa. E, mamy jeszcze lusterka zwierciadła paraboliczne, zwiercia, lusterka walcowe, zwierciadła walcowe, ale o tych już nie będziemy mówić. My zajmiemy się tymi dwoma, które tu pogrubiłam, tak? Nie wszystkie jednak powierzchnie odbijają tak światło jak opisane zwierciadła. To nie znaczy, że nie odbijają, odbijają, ale jednak nie obserwujemy tego, co obserwujemy w zwierciadłach, tak, czym będziemy się zajmowali. Teraz można powiedzieć istotnie, bo <clears throat> jeśli mamy do czynienia z powierzchniami nierównymi, tak, to na tych nierównych powierzchniach dochodzi do tak zwanego zjawiska rozproszenia światła, tak? Czy takiego odbicia rozproszonego. I aby wytłumaczyć, o co chodzi w tym zjawisku, no to spójrzmy, jak przebiega takie zjawisko. Oczywiście tu zachowane jest również prawo odbicia, tylko że mamy efekt takiego odbicia właśnie rozproszonego. Jeżeli wyobrazimy sobie taką nierówną powierzchnię, na którą pada wiązka promieni równoległych. Gdyby to była gładka powierzchnia, wszystkie te promienie odbijałyby się pod tym samym kątem do swoich normalnych, a że te normalne wszystkie byłyby do siebie równoległe, no to można by było powiedzieć o również wiązce promieni odbitych, która byłaby równoległa.
Co mamy tutaj? Jeżeli tutaj ustawimy nasze normalne, czyli proste skierowane pod kątem prostym do tego fragmentu powierzchni, na którą pada dany promień, to widzimy, że te normalne już same nie są do siebie równoległe. No i jeżeli skonstruujemy promienie odbite w każdej sytuacji, czyli takie promienie, żeby zachowane było to prawo odbicia, czyli żeby promień padający i promień odbity był takiej samej wielkości, no to zauważymy, że te żółte promienie, które symbolizują promienie odbite, są promieniami, które biegną w różnych kierunkach. Na dzisiaj to tyle, no i zapraszam na kolejną lekcję.